Windows łukowe, zdjęcie, pomysły na projekt okna w postaci łuków mocno zakorzeniły się w architekturze różnych stylów i zdominowały. Montujmy plastikowe okna w drewnianym domu. Zrób instrukcje dotyczące plastikowych okien. Plastikowe okna można zainstalować w dowolnym projekcie: kamień, beton, drewno. Delete LED Strable. W swojej strukturze sufit rozciągający ma wiele zalet, bez kurzu, ukrytych. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Do niedawna żyrandol, z dumą położony w środku sufitu, skromne kinkiety i majestatycznie wzruszający lampę podłogową w pobliżu krzesła do zapalania pomieszczenia. Dzisiaj ludzie docenili zalety nowoczesnych urządzeń oświetleniowych. Z ich pomocą możesz nie tylko poprawnie wyposażyć oświetlenie, podkreślić zalety i pozostawić wady geometrii lokali w cieniu, ale także ustawić pewien nastrój na przestrzeń. Artykuł mówi o różnych instalacjach oświetlenia sufitowego. Zawartość, liczne odmiany mini lamp, plam i wstążek stanowią możliwość ustalenia oryginalnego podświetlenia zgodnie z ich życzeniami. Cud technologii dotyczących sufitów na rozciąganie i płyty gipsowo, kartonowych o złożonych kształtach wygląda szczególnie korzystne. Nawiasem mówiąc, praktycznie nie ma ograniczeń dotyczących zawiłości projektu. Zdjęcie oświetlenia sufitowego. Wymaganie sufitu. Organizacja oświetlenia sufitowego zajmuje się naprawą lokalu. Pozwala to ukryć okablowanie elektryczne, zastosowane estetycznie transformatory, ściemniacze i inne powiązane urządzenia. Sufity rozciągnięcia, zawieszone, stojak, panel i tynkowania mogą być tworzone przez złożone konfiguracje. Dokładnie tak jest w przypadku pełnej wolności w celu uświadomienia sobie fantazji klienta, który materiał do wyboru do ustalenia sufitu. Wybór pozostaje z właścicielem nieruchomości. Wskazówka. Wspaniały projekt pokaże się w całej swojej chwale w przestronnych pokojach o wysokich sufitach. W małych pokojach należy stosować prostsze rozwiązania. Jednak ważną wadą struktur rozciągania jest ograniczenie mocy zainstalowanych lamp. Dlatego przed preferowaniem filmu PVC należy skonsultować się ze specjalistami w sprawie urządzeń oświetleniowych. Wskazówka. W każdym razie umieszczenie podświetlenia jest już negocjowane na etapie rozwoju projektu dowolnego sufitu, ponieważ przewody elektryczne, otwory robocze, przed instalacją struktury sufitowej wykonywane są wypukłości do produktów oświetleniowych. Warto powiedzieć, że właściciele nie powinni denerwować się nietypowym sufitem. Pomoże tutaj prosta pomysłowość. Aby ułożyć podświetlenie wzdłuż obwodu pokoju, pobierany jest zwykły cokol sufitowy lub gzims wykonany z polistyrenu, kleju i taśmy LED. Deska śmiczna jest przyklejona do sufitu, ściany, wokół obwodu pokoju w odległości 10 do 15 cm.
od sąsiednich ścian lub sufitu. Pasek diody LED jest przymocowany do wnętrza filtra, folia ochronna jest usuwana, a do miejsca instalacji nakładana jest lepka strona. Wydaje się, że w tak prosty sposób, zwykły sufit. Rodzaje oświetlenia sufitowego. Podświetlenie to oświetlenie pomocnicze. Tutaj technologia oświetlenia służy więcej do dekoracji i stworzenia środowiska promującego odpoczynek. W związku z tym funkcje pełnego oświetlenia nie powinny być przypisywane do takiego sprzętu. Dziś oferowana jest ogromna liczba urządzeń oświetleniowych, które radykalnie zmieni nie tylko rodzaj sufitu, ale także wpłynie na wnętrze pomieszczenia. Lista obejmuje reflektory, w tym urządzenia z mechanizmami obrotowymi, plamy, rurki neonowe, wstążki LED, paski duralitów. Wskazówki dotyczące układania sufitu dwupoziomowego z oświetleniem. Wybierając lampy, określ szereg parametrów, które muszą odpowiadać materiałowi sufitu, obecność termokolarnego, ciężar produktu FIT. Instalacja lamp jest przeprowadzana przed zainstalowaniem konstrukcji. Dlatego niezbędne materiały eksploatacyjne są przygotowywane z wyprzedzeniem, wykonywane są oznaczenia, wykonywane okablowanie itp. Estetyka sufitu będzie całkowicie zależeć od nabytych urządzeń oświetleniowych i metody ich lokalizacji. Za pomocą oświetlenia możesz wizualnie zmienić geometrię pomieszczenia, zawęzić długość pokoju, rozszerzyć ciasny pokój, podnieść lub obniżyć sufit. Niezależna instalacja urządzeń oświetleniowych jest wykonywana w obecności co najmniej podstawowej wiedzy na temat energii elektrycznej. Czytanie dodatkowych informacji lub oglądanie wideo nie będzie zbędne. Wybór produktów oświetleniowych do projektowania sufitu powinien opierać się nie tylko na podstawie osobistych preferencji, ale także uwzględniając materiał zawieszonej, rozciągniętej. Ważne parametry to ciężar produktu i moc lamp. Plamy i zbudowane lampy do oświetlenia sufitu. Podczas projektowania należy zauważyć, że przestrzeń między sufitem głównym i rozciągającym może wynosić co najmniej 5 cm. W tym przypadku niektóre urządzenia oświetlenia punktowe mają podstawę siedzenia o wysokości około 15 do 20 cm. Kompaktowe lampy mogą działać zarówno w pomocnicze, jak i główne źródło światła. Wszystko zależy od kompetentnej lokalizacji, wyboru mocy lampy. Otwory technologiczne odpowiadające średnicy urządzeń są wykonywane z wyprzedzeniem. Według rodzaju mocowania wyróżnia się dwa rodzaje urządzeń punktowych. Zbudowane, in. Piwnice z lampami są ukryte w przestrzeni gruntowej przez wiosenne mocowania, a tylko dekoracyjna część urządzenia pozostaje widoczna. Są idealne do organizowania ukierunkowanego oświetlenia określonej strefy, lunch, pracy itp.
Z reguły jeden urządzenie może przykryć jasnym światłem do 2 metry kwadratowe obszaru, co należy wziąć pod uwagę przy obliczaniu ich liczby i lokalizacji. Modele zaprojektowane do instalacji w zawieszonych sufitach są wyposażone w specjalne pierścienie termiczne, które zapobiegają ogrzewaniu materiału, a także chronią go przed deformacją i zanikaniem. W przypadku takich lamp stosuje się lampy do żarówek, halogen, fluorescencyjne lub LED. W przypadku sufitów zawieszonych z podświetleniem należy preferować lampy o niższym przeniesieniu ciepła, ratowanie energii lub LED. Podczas korzystania z lamp żarowych ich moc nie powinna przekraczać 60 W. Dla analogów halogenowych wskaźnik ten wynosi 35 W. Zewnętrzny. Tutaj lampa wraz z plafonem znajdują się bezpośrednio na suficie. Zatem ciepło wychodzące nie może zaszkodzić strukturze sufitu. Spoty przyciągają szczególną uwagę, ich mechanizm obrotowy pozwala regulować kierunek światła. Lampy sufitowe z napowietrznym typem mocowania, szczególnie przy kilku miejscach lamp, często mają imponującą wagę, więc przed przejęciem ten moment powinien zostać wyjaśniony przez profesjonalistów. W każdym razie nie stanie się to przeciwwskazaniem do instalacji nowo, które lubisz, ale spowoduje instalację dodatkowych elementów strukturalnych podczas instalacji sufitu. Sufit oświetlenia przede wszystkim sufit oznacza przyszłą lokalizację produktów oświetleniowych. Do zaznaczonych punktów przepuszczanie jest przekazywane, które jest zalecane do izolowania do lampy falistej. Końce przewodów podłączających lampy punktowe z zaciskami powinny pozostać z marginesem co najmniej 20 cm. Podczas pracy z lampami halogenowymi użyj rękawiczek. Następnie podłączony jest dodatkowy sprzęt, transformatory, regulatory jasności światła, przełączniki itp. Konieczne jest sprawdzenie wydajności usługi każdego łącza elektrycznego. W przypadku lamp pod sufitem rozciągającym stojaki, wsporniki i pierścienie instalacji termano są wcześniej instalowane. Wszystkie elementy systemu są podłączone i ponownie sprawdzone pod kątem obsługi. Dzięki pozytywnemu wynikowi druty są izolowane, miejsce jest energetyczne, a sufit jest instalowany. Rurki neonowe tego rodzaju lampy są używane tylko jako dekoracja sufitu ze względu na ich niską jasność i wysoką intensywność energii. Idealnie uzupełniają projekt pokoju ze względu na szeroki zakres odcieni. Podświetlenie może być proste, tęczy lub kontrast. Service Life of Quality Products wynosi 10 do 15 lat. Zasadniczo lampy są wytwarzane o długości 1,5 m do 1,5 cm.
Maksymalna temperatura podczas działania lamp nie przekracza 40. Podczas pracy praktycznie nie emituje się hałasu. W miejscach stawu lamp nie powstają ciemne plamy, dlatego uzyskuje się jednolity i ciągły blask. W razie potrzeby możesz zamówić rurki o różnych średnicach i konfiguracji. Doskonałą alternatywą dla indywidualnych wymiarów będzie neonowy sznur. Ze względu na elastyczność jego instalacja jest łatwo i prosta. Jego blask jest podobny do promieniowania lampy, ale intensywność jest zauważalnie niższa. Jeśli chodzi o koszty, przewód będzie kosztował nieco więcej niż rurki. Aby utworzyć sufit płyt gipsowo-kartonowych z podświetleniem, wymagane będą osobne nisze w strukturze. W przypadku eksploatacji produktów neonowych wymagany jest przetwornik, który zwiększa częstotliwość prądu elektrycznego. Powinieneś wiedzieć, że jeden transformator serwuje do 7 m rur. Instalacja sufitu z neonowych rur. Instalacja urządzeń oświetleniowych jest wykonywana na dowolnej bazie. Tak więc w przypadku otynkowanych powierzchni stosowane są cokole polistyrenowe. Nisze są wyposażone w płyty gipsowo-gipsowe, zawieszone i napięte, których optymalny rozmiar to 20 x 50 x 70 mm. W obliczeniach ważne jest rozważenie wymiarów konwertera napięcia. W zależności od preferencji smakowych, świecący przepływ można skierować na ściany lub na środek sufitu. Intensywność blasku jest regulowana za pomocą boku konstrukcji, a im wyższy bok, tym jaśniejszy i wyraźnie uzyskuje się pasek światła. Brak strony zapewnia wielokrotny blask. W przypadku jasności średnica rurki jest również odpowiedzialna za produkty oświetleniowe o dużej średnicy, można uzyskać rozproszone oświetlenie i odwrotnie, pozostawiona jest mała średnica, aby uzyskać bardziej ostre granice przepływu światła. Obliczanie punktów połączenia transformatorów, a zatem ich liczby, opiera się na mocy 1 metra lampy, około 10 watów. Konwertery są instalowane co 6 do 7 m rur. Sklepy oferują neonowe lampy w pełnym zestawie, który obejmuje wszystko, czego potrzebujesz: mocowania, sznurki, schemat połączenia. Więc nie będzie trudności podczas procesu instalacji. Jak zrobić podświetlenie sufitowe LED? Doskonałe cechy operacyjne to elastyczne wstążki z cebulami diodowymi. Poważni producenci gwarantują swoją nienaganną pracę przez 70 tysięcy godzin. Zazwyczaj taśma jest dostępna na długości 5 m. Można ją zwiększyć lub pokroić w mniejsze segmenty. Takie bezpłatne użycie umożliwia wyposażenie podświetlenia struktur dowolnych kształtów geometrycznych. LED mogą być monochromatyczne lub wielokolorowe. Intensywność blasku oświetlenia LED zależy od liczby diod znajdujących się na metrze taśmy. Z reguły ten wskaźnik wyposażenia oświetlenia 12V znajduje się w zakresie 30 do 120 sztuk, 24V do 240 sztuk, gdzie lampy są umieszczane w dwa rzędach. Im więcej lamp diodowych na odcinku taśmy, tym silniejszy powinien być zasilanie. Moc transformatora należy obliczyć z marginesem 20%. Odcień i jasność blasku są regulowane za pomocą pilota lub specjalnego przełącznika przez ściemniacz. W ten sposób właściciel ma możliwość stworzenia środowiska dla nastroju. Gotowe, wykonane zestawy znacznie ułatwiają montaż podświetlenia LED. Przed wykonaniem sufitu poszyjnego gipsowego za pomocą podświetlenia będziesz musiał przygotować wszystkie niezbędne elementy, a to dwukropek są zasilacz, kontroler i panel sterowania. Proces instalacji polega na sekwencyjnym połączeniu wszystkich elementów systemu. Instalacja. Jeśli podświetlenie jest montowane z oddzielnie nabytych części, proces instalacji będzie składał się z następujących etapów. Dwukropek nie zaleca się łączenia taśmy z więcej niż 3 metrami, ścieżki mogą nie wytrzymać prądu przechodzącego. Nacięcie odbywa się wzdłuż linii tnącej oznaczonej przez producenta z ostrymi nożyczkami w jednym ruchu. Warto zauważyć, że taśmy oporne na wilgoć nie podlegają cięcie, aby uniknąć uszczelniania produktów. Druty są starannie przylutowane w temperaturze topnienia nie przekraczającej 160 pod względem polaryzacji. Kontakty w miejscach przymocowania do płyty są chronione rurkami i specjalnymi końcówkami. Specjalne klipy pozwalają na łączenie kontaktów bez lutowania. Podczas podłączania produktów jednoklasowych dwa żyły są lunowane, wieloolarowane taśmy 4, gdzie mieszkają w czarnej skorupce odpowiada terminalu plus. Cały schemat jest montowany bez instalacji, umożliwi to sprawdzenie warunku roboczego i przeprowadzenie wymiany, naprawy wad systemu w wygodnych warunkach bez demontażu. Duży obszar oświetlenia obejmuje użycie potężnego bloku o znacznych wymiarach. W tym przypadku sensowne jest zastąpienie jednego potężnego bloku kilkoma urządzeniami o wskaźnikach podobnych do całkowitej mocy. Aby naprawić taśmę na powierzchni, wystarczy usunąć taśmę ochronną i nakładać lepką stroną do podstawy. Ważne jest tutaj, aby wziąć pod uwagę, że mocno przyklei się do gzymsu polistyrenu, ale z czasem będzie pozostawał w tyle z otynkowanymi powierzchniami. Podświetlanie wideo sufitów. Jak zrobić sufit z durantytowym światłem? Ten rodzaj podświetlenia jest elastycznym sznurkiem z tworzywa sztucznego o średnicy 10 do 16 mm, w której miniaturowe żarowe lampy są sekwencyjnie połączone. Niezwykła jasność, elastyczność sznurka, swobodnie akceptuje dowolną formę i małe zużycie energii sprawiają, że produkt popyt podczas organizowania ozdobnego oświetlenia. Sznurek jest przecinany na segmenty na specjalne ryzyko. Połączenie kilku części odbywa się za pomocą połączenia łączącego. Wszelkie transformatory lub konwertery nie są używane do łączenia się z siecią. Produkt jest prezentowany zarówno w jednej formie kolorowej, naprawianie, jak i palety wielokolorowej, Hase. Ta ostatnia opcja podczas łączenia się z regulatorem światła działa na przykład w innej kolejności dynamicznej, na przykład w postaci migotania lub świateł działających o tym samym kolorze. W serii Chameleon lampy dwóch odcieni naprzemiennie. Multi-Hasing to cztery kolorowe produkty. W razie potrzeby wielookrąglone sznurki można łączyć zgodnie z rozwiązaniami projektowymi. Jednym z wad tego produktu oświetlenia jest wysokie koszty napraw. Tak więc, gdy jedna z żarówek, cały segment sznurka będzie musiał zostać wymieniony. Instalacja. Prace instalacyjne rurki praktycznie nie różnią się od instalacji taśmy LED. Jedyną różnicą jest brak transformatora. Montaż wszystkich elementów odbywa się najpierw na stole lub na podłodze. Sekcja cięcia jest wykonana zgodnie ze znakami producenta. Tak więc do ustalenia częstotliwość cięcia wynosi 1m, Hazing i Chameleon 2m, wielokrotnie 4m. Podczas łączenia segmentów o różnych długościach stosuje się sprzężenie przejściowe. Koniec sznurka powinien zakończyć się specjalną końcówką, czapką. Kabel z widelcem do podłączenia produktu do siatki energetycznej zwykle ma długość 1m, dlatego ważne jest, aby wziąć pod uwagę ten czynnik przy instalowaniu zarówno dodatkowego ujścia, jak i położenia samego świętego cort. Po montażu sprawdzana jest wydajność systemu. Dzięki pozytywnemu wynikowi instalowany jest przewód duralitu dla planowanego miejsca. Klipsy, wsporniki lub gumowe kubki ssące działają jak złącze. Zalecenia specjalistów podczas układania podświetlenia. Ważne jest, aby pamiętać, że nikt nie anulował głównych źródeł światła, żyrandole, zawieszone lampy, kinkiety, lampy podłogowe. Podświetlenie odgrywa tylko dekoracyjną rolę. Przed utworzeniem scenerii zwróć uwagę na liczne zdjęcia przedstawione w internecie. Niechętnie wybrany kontur może prowadzić do nieporęcznych ważenia wszelkich zawieszonych, rozciągłych struktur, szczególnie w przypadku sufitów wielopoziomowych. W naturalnym świetle z podświetleniem struktura może wyglądać bardzo przygnębiająco. Dlatego proces organizacyjny powinien uwzględniać ten niuans. Podświetlenie powinno przenieść zadanie docelowe, podkreślenie charakteru i stylu kierunku wnętrza lub struktury. Z szczególną ostrożnością Należy go używać w pokojach ozdobnych w stylu retro, imperium itp. Nowoczesne rozwiązanie nie harmonizuje z meblami z szeregu drewna, żyrandol z świecami i stół pokryty obrusem. Cóż, aby nie żałować wydanych środków i zepsutych wnętrz, skontaktuj się z wysoce profesjonalnymi projektantami, którzy weźmie pod uwagę wszystkie życzenia i zaoferują najlepszą opcję tworzenia i dekorowania struktur sufitowych. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.